A teraz najszybsze i najprostsze chipsy, jakie zrobicie w 5 minut do Netflixa. Ziemniaki kroicie nożem albo taką wykrawaczką. Kroicie na takie 2 mm talarki. Pokrojone ziemniaki wrzucamy do gara. I gotujemy minutę od zawrzenia wody. W międzyczasie pora przygotować naszą przyprawę do chipsów. Papryka słodka, papryka ostra, czosnek granulowany, cebula w proszku do michy. Sól, cukier do michy. Wszystko razem mieszamy. I gotowe. Przecedzamy nasze ziemniaki i osuszamy na papierze. Do nagrzanego tłuszczu w granicach 150-160 stopni wrzucamy nasze ziemniaki. Wasze chipsy smażycie około 8-10 minut, aż będą chrupiące. Kiedy wasze chipsy wyglądają tak, wykładacie je na miskę z papierem. Wszystko doprawiacie waszą przyprawą. Czas na degustację, przepis znajdziecie tylko u mnie. Nie zapomnijcie zaobserwować. Obowiązkowo musicie zrobić.